Szanowne Państwo, kochani moi, teraz na poważnie. Ręce pokazuję. Umiem wszystko robić w zawodzie zduna i w zawodzie kominiarza. Tylko kominiarza potrzebuje człowieka, bo kiedyś chodziłem nawet po dachach, teraz już nie. Już mam swoje lata. I będę miał człowieka, który będzie łazić po dachach i będzie czyścić kominy. Kto chce, żeby piec był czysty, nie dymiał w domu, kaflowy, centralne ogrzewanie, bardzo proszę. Ulica Szkolna 17. Karteczki wrzucać do skrzynki mojej listowej. W każdej chwili przyjadę, wyczyszczę piec dokładnie. Lepiej jak te zduny, co są w gazetach. Niedrogo będę brać od czyszczenia, stówka od czyszczenia pieca, plus dochodzi dojazd. No jak dowieziecie mnie samego, to będzie taniej, a jak ja swoim samochodem muszę dojechać,
Od razu baby byś czyścił.
to panie Wojciechu, baby się nie czyścicie. I
Ale krocze, żeby zaglądać do kroczego.
jak trzeba będzie, to zaglądnę. Nie musisz uczyć. Nie. Mam 53 lata. Prędzej zaglądałem do kroczy jak ty, panie Wojciechu.
No, nie, na pewno nie. Nie wiesz, jak cipka nawet pachnie.
Przekonamy się o tym, panie Wojciechu.
Proszę.
I bardzo proszę państwa, naprawdę, to nie jest żart. To jest moja apelacja. Mam dwa samochody, mogę dojeżdżać i tak dalej do was, do czyszczenia, do naprawy pieców, bo znam się na tym, jak kanały idą w piecach, każdym w kanale, na centralnym ogrzewanie. Znam się bardzo dobrze, bo mam uprawnienia, jako pracowałem w PSS jako palacz, pracowałem jako kierownik, nad palaczami byłem, to znam całą budowę centralnego ogrzewania kotłów różnych, wysokoprężnych, niskoprężnych, wodnych i tak dalej. I gazowych znam. Tylko muszę pojechać do Urzędu Miejskiego, zapytać się, gdzie postępować legitymację, odnowić swoją. I bardzo proszę, zapraszam, możecie zgłaszać w tym zawodzie. Chętnie podejmę się tej pracy w każdej chwili i tak dalej. Dziękuję bardzo.